Życie to podróż, podróż to przygoda. Właśnie odkryłem wśród buszu na Google Maps niesamowite, pogrzebane i ukrywane tajemnicze posiadłości w Nowej Południowej Walii, Australii. Okazało się to byłe opuszczone zoo, nieudolnie prowadzone przez szalonego miliardera. Poznajcie historię zamku, posiadłości i niegdyś największym na świecie prywatnym zoo. Zoo Notre Dame i francuski zamek Emanuela Margolina e, warte dwadzieścia siedem milionów dolarów, które kiedyś zostały nazwane najlepszym domem na świecie przez program telewizyjny Lifestyle of the Rich and Famous. Są obecnie reliktem dawnej świetności. Rozciągający się na czterdziestu pięciu hektarach w górach Mulgoa, siedemdziesiąt, może sześćdziesiąt kilometrów od Sydney, w buszu rezydencja Margolina i opuszczone zoo Notre Dame były kiedyś domem dla zagrożonych gatunków takich jak pantery, pumy, jaguary, gatunki małp i hiszpańskie ogiery andaluzyjskie warte jeden milion dolarów. I inne egzotyczne zwierzęta oraz flora i fauna również rozkwitały tutaj w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Były tam klatki dla zwierząt, stajnie, sklep z pamiątkami i kawiarnie, są nadal nienaruszone, choć zostały przytłoczone przez rozległą przyrodę. Niedaleko klatek znajduje się zamek, w którym mieszka właściciel Emanuel Margolin ze swoją rodziną i który kiedyś wypełniał antykami całą tą rezydencję, takimi jak lustro należące do Marii Stuart czy biurko Mazarin należące do Ludwika trzynastego. Podczas wywiadu dla Sydney Morning Herald w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku Emanuel powiedział reporterce Delphine Guinness, że każdego dnia nakręca dwadzieścia zegarów, a jego najcenniejszym jest ten, który dostał Napoleon, gdy zdobywał Sfinksa w Egipcie. Emanuel posiadał wiele różnych innych bogactw, w tym Player, najstarszy istniejący francuski fortepian, który kiedyś postawił sam Chopin. Miał też żyrandol, Baccarat warty sześćdziesiąt tysięcy dolarów i pasujące do niego złote samochody Rolls Royce dla niego i dla jego żony. Jego prywatne zoo i ogród obejmowały stajnie, trawnik do krikieta, świątynię, las tropikalny i arenę pokazów konnych w wymiarach olimpijskich. Miał sześciu opiekunów zoo, czterech ogrodników, był mechanik, brygadzista, cieśla i siedemdziesięciu jeden strażników z włóczniami opiekowało się całą posiadłością. Margolin organizował wiele prywatnych, a czasem publicznych wydarzeń, ale to nie pokazy koni, ani opłaty za wstęp, ani ciężka zarobiona praca opłacały jego ogromne bogactwo.
Zamiast tego Emanuel zarejestrował swoje zoo jako organizację charytatywną. Zamiast chronić zwierzęta, zebrane tysiące dolarów zapewniały bezpłatne zakwaterowania dla pracowników, pensje w wysokości tysiąca dolarów tygodniowo i pokryły koszta utrzymania rodziny. Do czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku fałszywa organizacja charytatywna zgromadziła straty w wysokości trzysta dziesięć tysięcy dolarów i była zadłużona w wysokości różnych pobranych pożyczek do jednego miliona trzysta tysięcy dolarów. Nie trzeba było dodawać, że organizacja charytatywna została potępiona przez wszystkich, a plotki pojawiły się też o tym, że Margolin jest porywczy i nie tylko w stosunku do swoich pracowników, ale także do zwierząt. W tysiąc dziewięćset dziesiątym roku Emanuel postanowił sprzedać zoo ze względu na wzmożone zainteresowanie turystów. Od tego czasu nieruchomość została kupiona przez zorganizowanych inwestorów, ale jak dotąd nic nie zostało zburzone ani odnowione. Do dziś stoi jako pustostan i czeka na ruch nowego inwestora. Jadę sprawdzić tą niezwykłą posesję mieszczącą się w sercu australijskiego buszu. Zapraszam. I zobaczcie, dotarłem. W zasadzie dotarłem do takiego punktu najbliższego w buszu, gdzie mogłem dojechać autem, żeby dostać się do tego miejsca. A jakie to jest miejsce i jaka może mnie czekać droga, to już wam pokazuję tutaj na mapce. Mm, poczekajcie. To nie jest prosta sprawa. Generalnie punkt mm, docelowy to jest tu. To jest główna droga i tu jest droga do bramy, ale tam jest e, zamknięta brama i są kamery, które od razu się odpaliły. Później próbowałem tutaj podjechać od sąsiada, przebić się przez busz, ale wszystko jest obwarowane, więc postanowiłem objechać to dookoła. Znajduję się tutaj i zobaczcie, to jest taki kawałek buszem do takiego punktu widokowego i to mogę nawet sobie przejść spacerem czterdzieści sześć minut i później zostanie tylko, zobaczcie, taki kawałek. Nie wiem, ile to może być. Okaże się w praktyce i jestem w tym byłym zoo. A co ze sobą biorę? Oczywiście w pierwszej kolejności to wezmę sobie apteczkę.
Może się przydać. Cholera go wie. Mm, cały sprzęt, baterię. Mam też latarkę i oczywiście duży zapas wody. Może wezmę z trzy butelki, bo nie wiem, ile mi się to zejdzie. Podejrzewam, że jak wszystko będzie ok, to około czterech godzin i wracam. Samochód tutaj mogę zostawić. Życzcie mi powodzenia. Ahoj, przygodo. Auto zostawiam. Idziemy tędy. Ach. Co to jest? Jakiś park, zobaczcie. Blue Mountains National Park. Jest jakaś tablica informacyjna. Nie jest źle. Tu jestem tutaj. Muszę się udać chyba do tego punktu i tutaj wedrzeć się na ten teren prywatny do byłego zoo. Ale tu jest głośno. Słyszycie? Nie wiem, czy z tego mikrofonu będzie się słychać, ale no jest normalnie ryk tych świerszczy. Na pewno w prawą stronę. Upał. Pokazywało mi jakieś trzydzieści stopni, ale tutaj w buszu spokojnie jest trzydzieści pięć, odczuwalna czterdzieści. Mam nadzieję, że te trzy butelki wody na cztery godziny mi wystarczą. Ale klimat. Zobaczcie. Droga cały czas taka sama. Przez busz. Piaszczysta. I cholernie głośno o tych cykad. Tam, tam, tam. Idziemy. O kurde. Przeszedłem pięćset metrów. Już mam dość. A jeszcze kilometr osiemset metrów. dwadzieścia siedem minut. Tragedia. Nie róbcie tego samemu. Lepiej mieć jakiegoś kompana. No, nie miałem wyjścia. Grace na pewno bym ze sobą tutaj nie zabrał. Ale dostanę w kość. Ale taki spacer mi się przyda. Prawdopodobnie zgubię dzisiaj z trzy kilogramy. Idziemy dalej. Uff.
Tragedia. Trzymajcie kciuki, żeby mi się udało. Uff, trochę ciemno. Jeszcze kilometr do zakończenia pierwszego etapu. szesnaście minut drogi mi pokazuje. A to jest pierwszy odcinek. Później jeszcze będzie dodatkowo drugi odcinek, bo stwierdziłem, że stamtąd będzie najbliżej do pokonania trzeciego odcinka, czyli najgorszego, centralnie przez australijski busz do tej posesji. Zaznaczę sobie strzałkę, punkt powrotny. Myślę, że może mi to jakoś pomóc, ale jeszcze mam jakieś osiemset metrów końca tego drugiego odcinka i odbijam w prawo do buszu. Drugi odcinek zakończony. Dobra wiadomość, zobaczcie. Słup elektryczny, a ta posesja to jest właśnie w tamtym kierunku, a energetyka, słupy mają pasy zieleni, ale a, to jest jakaś antena, to jest antena satelitarna, telefoniczna. A, nie spojrzałem w górę. To nic mi to nie da. Jeszcze trochę dalej. Świetnie. Dotarłem do tej posesji. Do tej posesji. Tylko taki trud kolczasty. I w tamtą stronę. Kolejne zgrudzenie. Ale już w kiepskim stanie. Dalej. Prosto. Tragedia. Dobrze, że przezwyciężyłem ten pierwszy stopień zmęczenia. I to też jest rada dla tych, którzy nie ćwiczą regularnie, tak jak ja, że jak się pojawia to pierwsze zmęczenie, to wtedy trzeba jeszcze bardziej przycisnąć i potem następuje taka stabilizacja. Idę już godzinę. Powiem wam, że jeszcze nawet nie uzupełniłem wody i płynów. Czekam na ten ostatni krytyczny moment, żeby zeszła ze mnie ta woda, która znajduje się w moim ciele. Mam trzy butelki, powinno wystarczyć. Dobra wiadomość, jak się już tutaj wbiłem na tym całym terytorium, to mam, zobaczcie, w miarę okej drogę. Oczywiście uwaga na węże, inne gady.
Oby do przodu. Jest coś. O. O. Mam pierwsze budynki. Żeby to ludzi nie było. Będzie przypał. Znaczy, oczywiście wiecie, co mówić w takich przypadkach. Bo zbłądziliście. Zaraz wyzione ducha. Jakiś hangar. Ale jesteśmy. Parasolka. Wejdźmy, zobaczmy ten hangar. A, jaki rower ładny. O, jakieś stare maszyny. Rower. To są tylko pierwsze budynki gospodarcze. Mnie interesują te pałace mieszkalne. Szukam dalej. Wygląda na to, że idąc tą drogą dojdę do tych najciekawszych obiektów. Jakieś osiemset metrów. Mamy to. Tam już są te konkretne budynki. Tam drugi. Idziemy. Porzucony Hyundai. Bez rejestracji. Otwarte. Zobaczcie. Idziemy. Ależ tu się zaczyna. Kort tenisowy. I to obejrzę to z góry.
Kurwa. Mamy to. Zobaczcie. Jeden. W tych klatkach były zwierzęta.
Ah,
Okay. Yeah.
but I, I didn't try to come in. Just I my my plan was go around and go <laughs> next destination.
Look, Andrew, the way I see it is you didn't jump any fences.
Yeah,
There were no signs here telling you, okay? I think,
but I didn't see uh, nothing about private property here.
yeah, that's right. See what I mean? So I don't think you're a bad guy, all right? I, I think you're not, right?
Seriously, I don't like to do something bad for people.
So that's okay. That's okay, all right? Just don't post anything, preferably delete it, okay?
Of course, hundred percent.
Okay? So just, ah, and there's the fence.
And and right, yeah, it was open.
I understand.
I'm just walking like this.
Yeah, yeah, all right, all right. You didn't know. You didn't know.
I didn't know hundred percent. No, nothing information about the private property.
That's okay. All right.
It's open, open.
Yeah, fair enough. Look, I'll talk I'll talk to the bosses.
I didn't open this the gate.
I can see why it was confusing. It's okay.
I'm just lost the way.
That's okay. That's okay.
Thank you very much.
Take care. All right? Stay stay safe.
Have a good day. No i co myślicie o tym?
A nie wchodziłem do środka. Oczywiście z jednego względu. Poznaliście historię tego miejsca. Australia. Jak zwykle coś ciekawego zakamuflowane w wielkim buszu. To wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!